W dniu 3 września król, stając w obozie hetmańskim na Huszczycy po naradzie, postanowił całe wojsko, zarówno koronne, jak i litewskie, rozlokować w gotowym już obozie hetmana litewskiego. Był to niewątpliwie wybór najbardziej trafny, przez wzgląd na korzystne ukształtowanie terenu oraz koryto Dniepru. Dniepr bowiem na wysokości Huszczycy, skręcając na północ, tworzył kilkukrotnie załamujące się kolano, utworzone z szerokich łach wodnych. Obóz ubezpieczony był od strony Smoleńska dopływem, tworzącym naturalną osłonę. Bliskość zaś lasu, gdzie zaopatrywano się w drewno, i woda wewnątrz obozu, podnosiły jeszcze bardziej dodatnie strony wybranego miejsca. Niebawem więc przystąpiono do rady wojennej nad dalszymi krokami przeciwko wrogowi. Król Władysław zaznajomiony był ze wszystkimi rodzajami broni oraz zasadami taktyki, które znał z własnych doświadczeń, gdy wojował z Moskwą, wielowiekowym przeciwnikiem Rzeczypospolitej na wschodzie. Nieobca była mu też sztuka wojenna w prowadzeniu wojny na zachodzie Europy, którą nabył podczas swojej podróży do Niderlandów. Do Rady Wojennej oprócz króla wchodzili hetman polny litewski Krzysztof Radziwiłł. Wieloletnie doświadczenie wojenne, obycie w stosunkach panujących na wschodnich kresach Rzeczypospolitej, podkreślone ostatnim kilkumiesięcznym kierowaniem działań pod Smoleńskiem, wysuwało go na pierwsze miejsce w Radzie. Drugim najbliższym współpracownikiem króla był hetman polny koronny Marcin Kazanowski, starszy od Krzysztofa Radziwiłła bez mała o lat 30, w 70. roku życia. Posiadał ogromne doświadczenie wojenne, nabyte dzięki przebyciu licznych kampanii wojennych ze wszystkimi niemal przeciwnikami Rzeczypospolitej. Rozpoczął swe wojowanie jeszcze pod hetmanem Zamojskim. Brał udział w wyprawach wołoskich i multańskich. Odbył następnie kampanię w Inflantach, był z królem Zygmuntem pod Smoleńskiem. Z racji doświadczenia był biegły w sztuce wojennej, jak i znajomości rzemiosła wojskowego. Związany blisko z Władysławem jako stryj jego przyjaciół, Stanisława i Adama.
Podczas tragedii cecorskiej dostał się wraz z niemal całą polską starszyzną wojskową do tureckiej niewoli. Rychło jednak wydostawszy się z niej, pojawił się pod Chocimiem, po czym towarzyszył królewiczowi Władysławowi w drugiej wyprawie na Moskwę, gdzie nie chciał podporządkować się rozkazom hetmana Chodkiewicza. W czasie kampanii pruskiej, walcząc ze Szwedami, kilkakrotnie odniósł rany, by wreszcie jako hetman polny koronny, wojewoda podolski, kasztelan halicki, podeszły już w latach żołnierz i dowódca, stanąć pod rozkazami króla w Huszczycy. Reprezentując wysokie wartości wojskowe, niejednokrotnie jednak przysparzał Marcin Kazanowski kłopotów przez swój trudny charakter, być może spowodowany podeszłym wiekiem. Od pierwszej chwili przybycia pod Smoleńsk przysparzał królowi trudności, pragnąc stanąć z wojskiem koronnym w oddzielnym obozie, spierając się o kwestię starszeństwa, obawiając się, by Krzysztof Radziwiłł ze swą znajomością terenu, warunków wojny i przeciwnika nie zdominował jego osoby w Radzie Królewskiej. Poza dwoma hetmanami polnymi do najbliższych współpracowników króla należał jeszcze Aleksander Gosiewski, wojewoda smoleński. Gosiewskiemu została poruczona obrona smoleńska, na jego też barkach spoczywał cały ciężar i trudność zaopatrzenia twierdzy w załogę, sprzęt, amunicję i żywność. Gosiewski znał Smoleńsk i jego potrzeby oraz najbliższy teren najlepiej spośród obecnych przy królu dostojników. Stara niechęć, jaką żywili wzajemnie ku sobie Gosiewski katolik i Radziwiłł kalwinista, stała na przeszkodzie zgodnej ich współpracy, nad którą król ustawicznie musiał czuwać. Stąd rozdzielenie wojsk podległych adwersarzom na innych odcinkach walki. Dwaj hetmani polni wojewoda smoleński nie wyczerpywali listy dostojników państwowych i dworskich, z którymi król wspólnie pracował na Radzie Wojennej. Do rady powoływani byli obecni przy nim senatorzy, zarówno doświadczeni w sprawach wojny, jak i całkowicie niewojenni. Do najbliższego grona królewskiego, dzielącego z nim obozowy namiot w czasie narad wojennych, należał królewicz Jan Kazimierz, kanclerz koronny biskup Jakub Zadzik, głośny z obrony Chocimia wojewoda ruski Stanisław Lubomirski, podkanclerzy litewski Paweł Sapieha, podskarbi litewski Stefan Pac, podskarbi koronny nadworny, niebawem sławny kanclerz Jerzy Ossoliński, wojewoda mścisławski Mikołaj Kiszka, jego brat wojewoda połocki Janusz Kiszka, a nawet syn hetmana litewskiego, późniejszy zdrajca Janusz Radziwiłł, kasztelan kamieniecki Aleksander Piaseczyński, wojski mścisławski Jakub Karol Madaliński i szereg innych bądź z tytułów urzędów wojskowych, państwowych, dworskich czy ziemskich przez króla do Rady Tajemnej czy zwykłej powoływani.
Poza wymienionymi król, jako naczelny wódz, dysponował radą doskonałych i doświadczonych oficerów, mających za sobą wiele kampanii wojennych, starych praktyków wojny stojących na czele cudzoziemskiego i polskiego autoramentu, pułków pieszych i jezdnych, jak oberszterzy i pułkownicy, Butler, Denhoff, Wejher, Arciszewski, Abramowicz, Schmeling, Kreutz, Sej, Plater, Wallison, a także wielu młodszych oficerów, dowódców rot i chorągwi, kapitanów i poruczników, z których niejedno nazwisko świetnymi zapisało się w tej wojnie z głoskami. W skład królewskiego wojska wchodziły wszystkie najważniejsze rodzaje broni, z nich zaś w tej kampanii na pierwsze i naczelne miejsce wybijała się piechota. Po raz pierwszy w dziejach wojennych Rzeczypospolitej postawiona przez Władysława IV na właściwym poziomie, który poznał osobiście na zachodzie jej znaczenie i rolę w boju. Doceniona była jako najpoważniejsze narzędzie tej wojny. Stwierdzał ten fakt 2 lata później Krzysztof Radziwiłł w swej relacji z wojny smoleńskiej. To też pod Smoleńskiem pokazywać się poczęło, jako mądrze i potrzebnie było wzmocnienie piechotą autorymentu cudzoziemskiej instruowanej za radą waszej królewskiej mości, bo lubo to pierwszej reformacji składniki były, wszakże konnemu wojsku odsieczy smoleńskiej i dalszym imprezom, ile w tak niesposobnych, jakie tam były miejscach wielce pomocne, a nieprzyjacielowi srodze strasznie były. Następnego dnia ściągnęły do Huszczycy oddziały królewskie, przystępując do wykonania szeregu prac. Tak więc na Dnieprze rozpoczęła się budowa drugiego mostu łyżwowego, a husarski pułk Ziemnowicza i piechotę skierowano do sypania reduty na wschód od głównego obozu. Środek zaś między głównym korytem rzeki a starym korytem ufortyfikowano z dwóch stron dodatkowo pracami ziemnymi, za osłoną których stanęły tabory i składy zaopatrzenia. Jednocześnie przystąpiono do budowy szańców, pod osłoną których zmasowano szereg dział oraz rozmieszczono oddziały polskie. W ciągu kilku dni najpilniejsze te prace zostały zakończone. Jednocześnie, gdy obóz warowny na Huszczycy został zabezpieczony od wszelkich niespodzianek, zbierał król informacje niezbędne do powzięcia planu działań przeciwko wojsku moskiewskiemu. W pierwszym więc rzędzie wysłał wiadomość Smoleńskowi o swoim przybyciu. Następnie nakazał obydwu hetmanom wywiedzieć się o stanie oblężonych, o których ciężkim położeniu meldował wcześniej przez szpiegów wielokrotnie dowódca obrony Smoleńska, książę Drucki Sokoliński. 4 września utarczka niewielka była naszych z Moskalami, których nasza piechota odpędziła. Król szaniec kazał sypać na rzekę Jesienną ze strony naszej.
Mimo spóźniania się części oddziałów i artylerii, dowództwo polskie postanowiło nie zwlekać z rozpoczęciem działań przeciwko Moskwie. Zaraz po przybyciu na Huszczycę Władysław IV polecił zawiadomić o tym Smoleńszczan. Z pułku królewicza Jana Kazimierza podjął się misji niejaki pan Spondowski. W zamian obiecano mu dobrą nagrodę, a następnie kazano go ubrać w zielone suknie i gęsto owinąć zielonymi jodłowymi gałązkami, ponieważ całą okolicę porastały gęste krzaki. Zaopatrzono go w listy do obrońców z nakazem powrotu do obozu w ciągu 3 dni. Szedł więc wywiadowca przez obozy i placówki nieprzyjacielskie, gdy nie spostrzegł nikogo. Lecz gdy poczuł, że ktoś go zauważył, stawał, upodobniając się do krzaka. Pisał Moskarzewski, notując pod datą 6 września, iż pan Spondowski wyprawiony z listami do Smoleńska wrócił się. Więc gdy w drodze był, lubo się tylko czołgając po ziemi jako wąż. Postrzegła go jednak Moskwa, co on bacząc, podług informacji jej, listy do krzaku uciekłszy zakopał. A życie ratował udaniem się i do rzeki Dniepru rzucił. Do Smoleńska przyszedłszy i tam nie mógł czuć się pewny był. Rozumieli oblężeńcy, że szpieg. Mało go nie wzięli na spowiedź. Gdy się jednak dowodnie wywiódł, byli mu oblężeńcy bardzo radzi, a do końca nie ufając, przydali mu do towarzystwa pana Kaleczyńskiego. Obydwa wrócili się zdrowo do jego królewskiej mości. Również przez tego wywiadowcę król przesłał Smoleńskowi wiadomość o zamierzonej akcji przeciwko Matisonowi i Prozorowskiemu, iż równocześnie mieli oblężeni zrobić wycieczkę na Moskali. Do drugiej połowy września armia królewska była o wiele szczuplejsza niż wojska moskiewskie. Dodatkowym czynnikiem dającym w owym czasie znaczną przewagę Szejnowi była jego liczna artyleria. Mimo spóźnienia się części oddziałów i artylerii, jednak dowództwo polskie postanowiło nie zwlekać z rozpoczęciem ataku na pozycje moskiewskie. Król, zadowolony z relacji wysłannika, wyjechał na przedpole Smoleńska, by poczynić osobiste spostrzeżenia i zebrać dane. Po czym zwołał radę wojenną z udziałem hetmanów oraz innych dostojników państwowych przebywających przy jego boku. Było jasne, że niezwłocznie należy zasilić twierdzę zapasami amunicji, żywności i wojskiem. Na radzie zapadła decyzja o następującym planie działań. Jako najsłabszy punkt wskazano obóz Matisona, zajmującego Pokrowską Górę, położony na północ od miasta, przedzielony Dnieprem od oddziałów Prozorowskiego i głównego obozu Szejna. Wytypowano więc go jako cel numer 1 do zdobycia. Atak miał wspomóc od południa wydzielony oddział z twierdzy smoleńskiej.
Efektem tego planu miało być zniszczenie przeciwnika zajmującego Pokrowską Górę, otworzenie dostępu do Smoleńska oraz zasilenie go ludźmi i amunicją. Oddziały hetmana polnego koronnego Marcina Kazanowskiego miały przeprowadzić natarcie na obóz Prozorowskiego. Jego celem miało być związanie znajdujących się tam sił przeciwnika, przerwanie łączności z obozem Mattisona i uniemożliwienie udzielenia mu pomocy. Tymczasem teren przyszłych działań miał być trzymany pod czujną obserwacją przez oddziały zwiadowcze. 6 września. Jeszcze tego samego dnia przed wieczorem z Huszczycy wyszła pierwsza kolumna wojska, dowodzona przez hetmana polnego koronnego. Prowadził on 4000 jazdy i piechoty, mając do pomocy Piaseczyńskiego i Gosiewskiego. Kierował się na południe wzdłuż lewego brzegu Dniepru. Miał dotrzeć na szańce osłaniające mosty Prozorowskiego i zablokować rozlokowaną na drugim brzegu jazdę moskiewską, by nie mogła udzielić pomocy oddziałom Mattisona. Drugą kolumną wojska, złożoną z 5000 piechoty, 2000 jazdy i 6 działek polowych, dowodził Władysław IV i hetman Radziwiłł. Oddziały te wkroczyły na mosty łyżwowe przerzucone przez Dniepr o godzinie 20, jakieś 2 godziny po wymarszu kolumny Kazanowskiego. Miały one zrealizować główne zadanie operacji, to jest wyprzeć piechotę Mattisona z jej szańców i otworzyć drogę do Smoleńska przez most miejski. W obozie pozostawiono tylko 2 pułki piechoty. Pierwsze szańce Mattisona oddalone były w linii prostej zaledwie o jedną małą milę od przedmościa obozu w Huszczycy. Jednak w celu zamaskowania marszu wojska ominięto główny trakt i posuwano się na wschód po bezdrożach. Napotkano tu tak znaczne przeszkody w postaci gęstego lasu, bagien i wąwozów, że kolumna królewska stanęła przed szańcami Mattisona dopiero około 8 rano następnego dnia, czyli 7 września. Król wysiadł z karety, by zobaczyć widniejące w oddali mury Smoleńska, które pamiętał z czasu wyprawy po carską koronę. W oczekiwaniu na pozostałe w tyle armatki rozpoczęto ustawianie szyku bojowego. Nagle zagrzmiały ciężkie działa smoleńskie, ostrzeliwujące z murów szańce moskiewskie. Chwilę później dały się słyszeć odgłosy walki, dochodzące z okolic obozu Prozorowskiego. A Mattison zaczął wyprowadzać część swoich żołnierzy przed szańce. W takiej sytuacji nie można było zwlekać. I król pchnął do walki pierwszy rzut wojska, złożony z piechoty i oddziałów inżynieryjnych, które miały zrobić przejścia w kobylinach otaczających stanowiska moskiewskie od północy i wschodu.
Do tych Kobylin poszedł wprzód Wojciech Pęcławski rotmistrz, pisał świadek wydarzeń, na sławę i oczyszczenie infamii. Mężnie w oczach wszystkiego wojska zarabiając, strzelano do niego i ludu jego gęsto. Pan Bóg jednak ich bronił, że nie z wielką szkodą odcięli siekierami Kobyliny. Widząc przejścia otwarte do szturmu, żołnierze moskiewscy schronili się w umocnieniach i szańcach. A wówczas piechota królewska ruszyła na szańce, stanowiącą drugą linię ich obrony. Operacją kierował hetman litewski. Pierwszy dotarł pod wały przeciwnika pułkownik Rosen. Za nimi nadciągały pozostałe jednostki piesze, wsparte rzucanymi kolejno do boju chorągwiami dragońskimi, pancernymi i rajtarskimi. Oddziały rajtarii wzięły udział w ataku na pozycje moskiewskie Mattisona. Wtedy to zginął Henryk Schmeling, pułkownik rajtarski, człowiek mężny i w rycerskim dziele dobrze ćwiczony. Piechota i jazda polsko-litewska nie mogły jednak się przedrzeć przez Kobyliny, którymi osłaniała się piechota moskiewska. Zanim udało się utorować drogę przez owe przeszkody, Schmeling na dwie kobyliny nad samym rowem szańca nieprzyjacielskiego wpadłszy, dokończył żywota. Natarcie prowadzono pod górę, to też ponoszono wielkie straty od silnego ognia artylerii i piechoty moskiewskiej. Były one spowodowane przede wszystkim tym, iż piechota wykonywała ten atak bez wszelkiej zasłony, bez przykopów i koszów, a nawet nie zrobiwszy naprzód żadnego wyłomu. Darła się co prawda na drugą linię umocnień, jednak mimo kilkakrotnych szturmów nie było mowy o zdobyciu znajdujących się za nimi głównych szańców przeciwnika. Sytuacji nie zmieniły nawet działka polowe, które dotarły po jakimś czasie na pole walki. Kule małego kalibru nie czyniły niemal żadnych spustoszeń w solidnych wałach moskiewskich. Więcej szczęścia mieli smoleńszczanie, którzy wykorzystali zaangażowanie głównych sił Mattisona w walkę z oddziałami królewskimi. Po artyleryjskim ostrzale z murów twierdzy wydzielony oddział pod dowództwem porucznika Jakuba Wojewódzkiego uderzył przez most wprost na dwa pobliskie szańce nieprzyjacielskie, usytuowane na południe od Góry Pokrowskiej. Zaskoczeni piechurzy moskiewscy uciekli po krótkiej walce, tracąc trzy działa i jedną chorągiew. Dzięki temu obrońcy Smoleńska dotarli do prawego skrzydła zgrupowania królewskiego. Znajdował się tam Władysław IV. To też poprowadzono do niego Wojewódzkiego i kilku znaczniejszych oficerów. Po krótkiej rozmowie, w trakcie której monarcha został poinformowany o sytuacji w mieście, postanowiono wprowadzić do Smoleńska silny pułk piechoty niemieckiej królewicza Jana Kazimierza, dowodzony przez Henryka Denhoffa. Jako że obrońcy dysponowali jeszcze zapasami żywności, zaopatrzono ich tylko w kilka tysięcy dukatów za zaległy żołd dla wojska zamkniętego w twierdzy i trzy wozy z amunicją. Kolumna dotarła do bramy Dnieprowskiej, nie napotkawszy żadnego oporu.
Zachęciło to smoleńszczan do zorganizowania drugiego wypadu w celu poinformowania króla o szczęśliwym dotarciu piechoty Denhoffa do miasta. W trakcie przedzierania się wzdłuż zachodniego skraju szańców Mattisona jedna z kul ugodziła dowódcę wypadu i zasłużonego obrońcę Smoleńska Jakuba Wojewódzkiego. Został on ciężko ranny w ramię i zmarł kilkanaście dni później. W takiej sytuacji część oddziału zawróciła z rannym do Smoleńska, a do króla przedarło się 100 ludzi, których powrót do miasta okazał się zbyt ryzykowny. To też włączono ich później do oddziałów piechoty polskiej i jazdy pancernej hetmana Kazanowskiego. Kiedy piechurzy królewscy szturmowali bezskutecznie szańce obozu Mattisona, Kazanowski, Gosiewski, Piaseczyński toczyli zażarte utarczki z wojskami Prozorowskiego. Rozpoczęli je wczesnym rankiem poprzez gwałtowny atak na oddziały moskiewskie, znajdujące się za umocnionym przedmościem. Liczono, że uda się je zepchnąć do Dniepru. Wszystkie relacje podkreślają zgodnie niesłychaną zaciekłość walczących. Polacy natknęli się niespodziewanie na broniącą dostępu do przedmościa piechotę moskiewską, ukrytą w wąwozie. W krótkim czasie została ona wyparta przez pułk Arciszewskiego, który dotarwszy na brzeg rzeki, kazał swoim piechurom budować kontrskarpę w celu osłonięcia się przed ogniem przeciwnika. Pozostałe jednostki nie traciły czasu na budowę osłon. Jeźdźcy ruszyli wprost na szańce broniące dostępu do mostu. Był to jeden z tych szaleńczych, brawurowych ataków jazdy na umocnione pozycje, w których specjalizowali się Polacy. Przypominał natarcie lekkich chorągwi na tabor kozacki. Ataki tego typu czasami się udawały, zawsze jednak ponoszono przy nich duże straty. Tym razem nacierający dostali się pod silny ogień czołowy prowadzony z przedmościa oraz boczny z obozu Prozorowskiego, położonego za rzeką, i nie wdarli się na umocnienia. Mimo to żołnierze Kazanowskiego przeprowadzili jeszcze kilka szturmów, a walki ustały tu dopiero wieczorem. Wielu bowiem naszych, na zasadzki nieprzyjacielskie naszedłszy, zginęło, 50 w niewolę wzięto. Tamże Szemiot, zacny młodzian Polek i Wilczyński, sędzia ziemski smoleński. Hetman, pod którym ubito konia, w wielkim zamieszaniu musiał się rejterować. Natarcie na Pokrowską Górę przerwano już po południu, a wieczorem odwołano z nad Dniepru oddziały Kazanowskiego, każąc im się połączyć z głównymi siłami królewskimi. Początkowo król zamierzał okopać się na przedpolach obozu Mattisona i kontynuować blokadę obozu Prozorowskiego. Jednak po naradzie z dowódcami postanowił przegrupować siły i dać wojsku odpoczynek. Następnego dnia zarządził odwrót na Huszczycę. Pod Pokrowską Górą pozostawiono część oddziałów pod dowództwem Krzysztofa Radziwiłła, ale i one wkrótce się stąd wycofały.
Twardy opór moskiewski wykazał, że bez większej liczby żołnierzy, a przede wszystkim ciężkich dział, nie da się wyprzeć wroga z jego pozycji. Doszły do tego znaczne niedociągnięcia organizacyjne. Brak prochu, kul, knotów, żywności. Bilans walk stoczony 7 września nie był dla wojska polsko-litewskiego w pełni pomyślny. Zasilono twierdzę 1200-osobowym pułkiem piechoty, lecz zażarte ataki na Pokrowską Górę, wsparte przez wypad od strony Smoleńska, nie doprowadziły do zdobycia szańców Mattisona, na co liczono. Zablokowano wprawdzie oddział Prozorowskiego, lecz poniesiono przy tym znaczne straty. Źródła wzmiankują o kilkudziesięciu zabitych dragonach, rajtarach i piechurach w formacjach króla i Radziwiłła oraz o znacznie większej liczbie poległych i rannych w grupie Kazanowskiego. Razem przeszło 300 zabitych i rannych oraz około 50 żołnierzy królewskich wziętych do niewoli, których Szejn kazał od razu przesłać do Moskwy. Ze znaczniejszych oficerów zginęli pułkownik Henryk Schmeling na Górze Pokrowskiej, sędzia ziemski smoleński Walerian Wyleżyński i Stanisław Szemiot pod obozem Prozorowskiego. Ponadto silny ogień moskiewskiej artylerii i muszkietów poczynił znaczne straty w koniach bojowych. Straty w szeregach oddziałów moskiewskich prawdopodobnie nie były wysokie. 9 września na prośbę króla strona moskiewska zgodziła się na wydanie poległych, by dokonać ich godnego pochówku. Z obozów moskiewskich przekazano 46 ciał. Wśród nich tylko ciało pana Schmelinga, obersztera, cudownie bardzo i przystojnie w trumnie oddano. Jego zwłoki wpadły w ręce cudzoziemskich żołnierzy w służbie moskiewskiej w obozie Mattisona i ci odesłali je w trumnie do obozu wojsk polsko-litewskich, prosząc w zamian, by uszanowano ich poległych i wysłano do obozu moskiewskiego. Różnica w podejściu do śmierci wschodniej turańskiej dziczy jawnie różniła się od zachodniej chrześcijańskiej kultury poszanowania zmarłych. Polegli pod obozem Prozorowskiego nie mieli takiego szczęścia. Obdarte z odzieży, z których jednym serca gołe obnażywszy, poprzybijali i na wodę Dniepru puszczali. Ta dość ponura ceremonia zamykała bilans pierwszego znaczniejszego starcia armii odsieczowej z oddziałami Szejna. Wkrótce król wyciągnął odpowiednie wnioski z porażki i po powrocie do obozu na Huszczycy rozpoczął intensywne przygotowania do drugiej batalii. Być może wówczas ogłoszono artykuły wojskowe dla pułków i kornetów cudzoziemskiego autorymentu. Jako że podobieństwo ich uzbrojenia i ubioru analogicznymi formacjami w armii Szejna mogło prowadzić do pomyłek, kazano ich żołnierzom nosić kolorowe szarfy lub opaski, z wyjątkiem koloru niebieskiego używanego przez wroga.
Z kancelarii dano również kolejne mandaty i listy ponaglające podskarbich i dostawców. Dzień za dniem pod Smoleńsk docierały nowe transporty żywności, amunicji i paszy dla koni, a także spóźnione jednostki i wyczekiwane tu szczególnie armaty. W połowie miesiąca do obozu królewskiego dotarły silny pułk piechoty niemieckiej Janusza Radziwiłła, rajtarzy Gizy oraz Tyzenhausa oraz chorągiew husarska starosty brzezińskiego Krzysztofa Płazy. Brakowało jeszcze pułków pieszych Gotarda Jana Platera i Zygmunta Karola Radziwiłła oraz kilkuset rajtarów. Już w pierwszych dniach pobytu pod Smoleńskiem kozacy przyprowadzili królowi kilku jeńców pochwyconych w drodze, za co otrzymali drobne datki pieniężne. Jednego z Moskali pochwycono wielce zabawnym sposobem. Gdy dowództwo polskie chciało się zorientować w sytuacji panującej na północnej stronie Dniepru, któryś z Zaporożców puścił się wpław przez rzekę i leżał w wodzie przy brzegu, czekając, aż przyjdzie do wody jeden Moskwicin. Alić on go za włosy porwał i wrzucił w wodę i tak z nim nazad przypłynął. 17 września odbyło się oficjalne uroczyste powitanie króla przez atamana kozackiego Tymosza Orendarenkę, któremu towarzyszyli asaułowie i setnicy. Władysław IV nie ukrywał swej radości z tłumnego przybycia mołojców, czyli tak potrzebnej piechoty. Nazajutrz część oddziałów kozackich mających wziąć udział w przyszłej bitwie przybyła do obozu na Huszczycę.